Tak się nieraz mówiło w tym świecie rozwoju, że jak się coś chce zamanifestować, to świat cię testuje. To po pierwsze, najpierw się odsłania ta świadomość, że to nie świat cię testuje, nie Bóg cię testuje, tylko ty sam siebie. Po drugie, odkrywasz, że kolejną y, fazę, kolejną warstwę, kolejny aspekt tego procesu manifestowania, że po prostu to, gdy się napinasz, gdy tak się nagrzejesz na wynik, tak czekasz na efekt swoich działań. Działań mam na myśli pewne nasiona zasadzone, czy to w myślach, czy to poprzez działania, czy poprzez jedno i drugie. Wszystko, po prostu wszystkie te rzeczy, o których wiemy, które próbowaliśmy i właśnie jeśli takie jest podejście na wynik i ta niecierpliwość i taki walka też ze sobą, żeby się tak nie podniecać, prawda? <laughs> A się jednak podniecamy na przykład, tak, tym, czy to się wydarzy, czy nie wydarzy. O, sprawdzamy jakieś informacje, prawda, że mm, nie czekamy w domu spokojnie na przesyłkę, tylko y, biegamy do okna albo nawet y, przez telefon, jak rozmawiamy, to mówimy, y, to ja już kończę, bo wiesz, tutaj czekam na przesyłkę. Na tej zasadzie mam na myśli tego rodzaju napięcie i oczekiwanie efektu. I to, że wtedy nie dostajemy czegoś, no, no zazwyczaj tak jest po prostu, to też nie jest taka kara od wszechświata. To jest tylko i aż informacja dla nas, żeby się nie napinać. Ale dlaczego? Czy to obraża Boga, jak ty tak biegasz za, za jakąś sprawą? No dobrze jest się zawsze skupić na Bogu, mieć Jego świadomość, ale Boga nie można obrazić. To po pierwsze, <laughs> tego majestatu nie da się obrazić. To tylko ma uczyć ciebie samego obsługi swej osoby. To tobie jest lepiej żyć, gdy się nie napinasz, gdy nie napierasz na rzeczywistość. To jest dla ciebie informacja, po prostu. To nie są żadne bany od Boga, od wszechświata, od źródła. Nie. To jest dla ciebie taki manual, jak się posługiwać Swoim życiem, swoją osobą, jak tym zawiadywać w sposób taki, który jest dla ciebie jak najbardziej łatwy, zgodny z przepływem, zgodny po prostu z prawdą, która jest w tobie. Czyli jest to taka informacja, która pomaga uczyć się, jak nie hamować przepływu w sobie, jak pozwalać na to, czego pragniesz, jak nie napinać się.